Dzień dobry wieczór Państwu. Witam Państwa bardzo serdecznie w Olsztyńskim Planetarium. Dlaczego dzień dobry wieczór? No dlatego, że na zewnątrz panuje piękny dzień. No, powoli się on kończy, ale tu w planetarium za chwilę będzie noc. No, taka magia światła. Tematem naszego spotkania jest właśnie światło. Światło otacza nas. Światło jest nośnikiem informacji. Jest tą rzeczą, którą astronomowie i bardzo lubią, ale też i nienawidzą. Dlaczego lubią? Dlatego, że cały nasz wszechświat świeci i to właśnie światło jest źródłem informacji, która przychodzi do nas z kosmosu. Dzięki światłu wiemy, jak funkcjonuje ten wszechświat, z czego zbudowane są obiekty, jak są stare albo młode. A dlaczego nienawidzą? No dlatego, że światło przeszkadza nam w obserwacjach nieba. Dlaczego nam przeszkadza? Wszyscy z nas palimy światła w domach, używamy różnego rodzaju lamp. No, jeździmy samochodami, które też świecą. No, a żeby oglądać piękno wieczornego nieba, no, musimy być w takim miejscu, w którym tego światła nie ma. Światło znalazło się w kręgu zainteresowania wielu naukowców w ciągu całej już bardzo długiej historii nauki. O tym, czym jest światło, jaką ma naturę i jak z nim walczyliśmy, jak je poznawaliśmy, opowie pan doktor Leszek Błaszkiewicz. Zapraszam.
Witam serdecznie. Witam serdecznie również w imieniu wszystkich pracowników planetarium. Ja się nie będę pokazywał tam w tym miejscu honorowym. Zostawię to dla Bartka, dlatego że w trakcie naszego spotkania chciałbym Państwu zająć, myślę, że nie więcej niż 20 minut, chociaż zobaczymy, może się rozgadam i wtedy pokażę Państwu znacznie więcej niż pierwotnie zaplanowałem. To, co przygotowałem, podzielone jest na dwie części. Pierwsza część to będzie kilka slajdów, w których chciałbym Państwu wyjaśnić pewne elementy związane ze światłem, z historią jego badania i z tym, jak światło traktowane jest w astronomii. No tu powinno być dopisane także w fizyce, czyli troszeczkę ogólniej, bo astronomia jest częścią fizyki. Mówimy o astrofizyce, czyli o tym, dziale, który mówi nam, w jaki sposób zachodzą procesy fizyczne w przestrzeni kosmicznej, a powstawanie światła w różnych jego aspektach, no to jest oczywiście wszechświat, to są oczywiście obiekty bliższego i dalszego, drodzy Państwo, wszechświata. Ale zaczynając, jeśli mówimy o świetle, no to zadajemy sobie pytanie, czym jest światło? Haha, rozbłysła nam tutaj. To jest planeta najdalsza z planet. Żeby nie było nieporozumień. Pluton, którego odwiedziła sonda New Horizons, mniej więcej 6 miesięcy po tym, jak sonda wystartowała, zmienił się z planety w planetę karłowatą i najdalszą planetą w Układzie Słonecznym jest teraz właśnie planeta Neptun. Zobaczcie Państwo, jaka piękna, jaka błękitna. I myślę, że nie będziemy już eksplorować dalszego wszechświata, dlatego że dzisiaj jeszcze troszeczkę więcej, myślę, że bardziej zacnych atrakcji dla Państwa tutaj przygotowano, a ja ze swej strony już zakończę ten króciutki pokaz, a kolega zaraz zapowie kolejne punkty naszego dzisiejszego programu. Dziękuję bardzo.
Ja chciałbym Państwa z powrotem zaprosić na Ziemię, chyba na najpiękniejszą planetę w Układzie Słonecznym. Nie mówię, że we Wszechświecie, bo może są inne planety, których jeszcze nie odkryliśmy, które może są też zaludnione. No ale chciałbym też powrócić do światła. Jeden z polskich planetariuszy powiedział, że planetarium to taki wszechświat światłem malowany. Nie wiem, czy zdają sobie Państwo sprawę, skąd sama nazwa planetarium się wzięła, bo to nie jest budynek, w którym w tej chwili się znajdujemy. Tak dzisiaj mówimy o planetarium, ale tak naprawdę na początku, w latach 20., kiedy wynaleziono planetarium, to było to dziwne urządzenie, które stoi na środku przed Państwem, które dzisiaj używane jest już coraz rzadziej, ale to jest właśnie projektor planetarium, który pozwala nam na odtwarzanie wieczornego nieba, głównie nieba, które widzimy z naszej Ziemi, ale też w granicach może naszego Układu Słonecznego. Oczywiście historia planetarium jest bardzo długa i bardzo burzliwa. Dzisiaj dysponujemy nowoczesną technologią cyfrową, którą przed chwilą Państwo widzieli. Ale z projektorem planetarium wiąże się jedna ważna instytucja. Tą instytucją jest firma niemiecka Zeiss, firma optyczna, bardzo zacna, bo funkcjonująca już od ponad 150 lat. Firma, która wyprodukowała i wymyśliła pierwszy projektor planetarium, który został stworzony, zbudowany na życzenie niemieckiego muzeum, które powstało w latach 20. w Monachium.
I właśnie ta firma Zeiss z okazji Międzynarodowego Roku Światła wyprodukowała film pod tytułem Światło, który za chwilkę Państwo zobaczą. Jest to krótkometrażowy film przygotowany w technologii Full Dome. To jest technologia, która pozwala nam na wyświetlanie obrazu wideo na całej kopule. Tutaj w Olsztyńskim Planetarium to jest ponad 350 metrów kwadratowych obrazu. Bardzo niewiele jest takich powierzchni w Polsce, na których wyświetla się tego rodzaju filmy. To jest film, który opowiada o tym, opowiada o świetle, jak jest ono wykorzystywane przez nas, bo trzeba pamiętać, że światło to nie tylko kosmos, to nie tylko informacja, jaka przychodzi ze światłem, ale to jest też świat mikro. To jest ten świat, który badamy pod mikroskopami, czy też innymi urządzeniami, które stosujemy do oglądania mikro, ale też makroświata. Ten krótkometrażowy film będzie miał za chwilkę swoją polską premierę. Został nagrodzony na Festiwalu Filmów w technologii Full Dome w Jenie, który odbywał się w maju tego roku, a chwilę później nagrodzony na festiwalu w Jarosławiu w Rosji, który również dedykowany jest filmom przygotowywanym w technologii Full Dome. Także zapraszam teraz bardzo serdecznie na seans pod tytułem Światło.
Jest dokoła nas. Dzień w dzień. Widzialne i niewidoczne. Zawdzięczamy mu nasze pochodzenie, nasze dziś i jutro. Światło.
Podkreślić na dwa ważne wydarzenia. Pierwsze to inauguracja Międzynarodowego Roku Światła w Niemczech, a drugie to ponowne otwarcie po ogromnej renowacji planetarium właśnie w Deutsche Museum. Wiemy już, czym jest światło, jaka jest jego natura, ale mi i chyba Państwu też światło kojarzy się po prostu z żarówką. Na dole zaprosimy za chwilkę Państwa na wystawę, której tytuł brzmi Światło to nie tylko żarówka. I rzeczywiście tak jest. Myślę, że w ciągu tego naszego krótkiego spotkania Państwo się o tym przekonali. Ja nie chciałbym używać zbyt wielu słów. Niech światło powie samo o sobie tymi pięknymi zdjęciami, a w zasadzie i obrazami, bo tu już dzisiaj nie tylko zdjęcia, O świetle, czym ono jest, jak jest ono piękne i co z niego mamy. Na zakończenie chciałbym podziękować naszym patronom medialnym, Gazecie Wyborczej, Olsztyn Życie oraz Olsztyn24.com. Dziękujemy bardzo i zapraszamy na wystawę. Światło to nie tylko żaluzje.
Do zobaczenia.